No cześć. Dostałem wczoraj telefon od tego przesympatycznego człowieka, u którego zostawiłem zbiornik paliwa do Subaru, że zbiornik jest już gotowy, więc właśnie po niego jadę. Przy okazji kolejna wizyta u Michała Klasy, tym razem po prostu po odbiór tej V6 Turbo, więc ona wraca do nas na warsztat na jakieś tam drobne, drobne rzeczy do dokończenia i całkiem możliwe, że niedługo pojawi się na torze na Silesii. A za chwilę pokażę Wam ponowny montaż tego zbiornika. Zobaczymy, czy auto w tej chwili działa prawidłowo. Myślę, że tak, nie ma tam raczej żadnych wątpliwości co do diagnozy, ale też pokażę Wam kolejne rzeczy, które znaleźliśmy i jak je naprawiamy w tym Subaru.
Najpierw zobaczmy sobie, jak zbiornik został zregenerowany. Spodnia strona została pokryta grubą warstwą takiej ochronnej gumy, baranka, coś w stylu Linexa. Od góry bardzo ładnie pomalowany czarnym epoksydowym lakierem.
A dzisiaj niestety właściciela nie było, więc odebrałem zbiornik, ale muszę tu kiedyś wrócić, bo naprawdę miejsce jak na warsztat samochodowy to jest naprawdę wyjątkowe.
Teraz jeszcze dla przypomnienia, jak zbiornik wyglądał przed renowacją i porównanie, jak wygląda w tej chwili. Był on przedtem bardzo mocno skorodowany w środku i to właśnie ta korozja powodowała problemy z zachowaniem tego samochodu. Teraz został wypiaskowany i pomalowany specjalną farbą odporną na paliwa. Pracę przy samym samochodzie rozpoczynamy od zamontowania pływaka w zbiorniku oraz takiej osłonki termicznej, która znajduje się po stronie rury wydechowej. Następnie unosimy sobie samochód i montujemy zbiornik do nadwozia. Wszystkie przewody gumowe związane z układem paliwowym oraz z układem pochłaniania par paliwa wymieniamy na nowe.
Dość trudnym do namierzenia elementem okazało się kolanko do połączenia wlewu paliwa. Na szczęście znaleźliśmy polskiego producenta, który robi takie elementy z gumy paliwoodpornej NBR. Filtr, który teraz widzicie, nie jest standardowym rozwiązaniem w tym samochodzie. Zainstalował go sobie, znaczy nie ten dokładnie, bo ten jest nowy, ale jest to rozwiązanie, które wprowadził sobie właściciel samochodu, a my je zostawiamy, ponieważ uważam, że jest to naprawdę dobry pomysł, żeby dać dodatkowy filtr przed pompę paliwa. Pierwsze tankowanie do zregenerowanego zbiornika, ale zanim jeszcze przejdziemy do odpalania, mamy do ogarnięcia jeszcze jedną usterkę, a mianowicie nieszczelności w układzie wydechowym. Zregenerowaliśmy kolektor wydechowy Yap Pipe, tam były popękane flansze, to wszystko zostało pospawane i zamontowaliśmy to na nowych uszczelkach.
Poziom paliwa na razie mamy 0. No ale takie 10 litrów.
Na całkiem pusty bak to.
Na razie jeszcze nie działa nam jedna rzecz, czyli obrotomierz, tym musimy się zająć za chwilę, ale podstawowa usterka Subaru została naprawiona, więc winowajcą całego zachowania auta był po prostu skorodowany zbiornik paliwa, który powodował zatykanie się smoka w zbiorniku i odcinało to dopływ paliwa, więc Subaru już sprawne, pora poczuć troszkę jego retro charakteru. A jeszcze nie teraz, ale o, tu w tym miejscu niedługo pojawi się link do recenzji tego samochodu, gdyż nie mogę się tego doczekać. Jest to bardzo, bardzo fajne auto. Pozdro!